Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o zagadnieniu związanym z deszczem i z kurami. Czy kury mogą być na deszczu? Od razu wam mówię, że kury mogą być na deszczu, tylko na małym deszczu, z tego względu, że jeżeli jest duży deszcz, to po prostu mogą się przeziębić i będą chore, mogą wystąpić właśnie różne choroby. Więc ważne jest to, żeby pamiętać o tym i kiedy jest duży deszcz, one nie powinny same wychodzić, ale gdyby chciały, lepiej ich nie puszczać z tego względu, że się mogą bardzo przeziębić, potem mogą wystąpić choroby, odmrożenia, ochłodzenia w zależności od temperatury. Do odcinka, słuchajcie, zainspirowało mnie to po prostu, że teraz mamy dość zimno, już się zaczyna robić, zaraz będą deszcze, więc na pewno się spotkacie z tym zjawiskiem, bardzo wam się może te informacje przydadzą w waszej hodowli. Jak widzicie, kurki jajka niosą, parę kurek się pierzy. Też może wam nieśność spadać, bo się zimno zaczyna robić, ale to zapraszam do odcinka o nieśności. Tam wam wszystko przedstawiłem, co robić, jeżeli ta nieśność spada, jak się zachowywać i na co zwracać uwagę. Mogą może wystąpić, słuchajcie, katar u kur, kaszel, kichanie. Wtedy też są rzeczy, jak należy postępować, też odcinki o tym są nagrane, także nie będę się wam tutaj powtarzał, ale z takich ważniejszych informacji to pamiętajcie o tym, że jeżeli jest deszcz, taki leciutki mogą sobie chodzić, ale jeżeli się zbiera, będzie większy deszcz, pochować karmidła, poidła. Przede wszystkim karmidła, żeby ta woda nie wlatywała, jeżeli macie takie półotwarte. I pamiętać o tym, że jeżeli bardzo wieje, no to kurka też również może się przeziębić i dodatkowo pada deszcz. Oczywiście dla kury, słuchajcie, minusowe temperatury nie są jakieś straszne. Tak naprawdę strasznym jest głównie wiatr, który powoduje to, że bardzo wychładza wtedy kurki. Normalnie grzeją się własnym ciepłem. Jeżeli macie możliwość, im więcej kurek jest w jednym miejscu, tym jest im po prostu cieplej. Im jest mniejsze pomieszczenie, a kurek jest więcej, jeżeli są to kury dużych ras, no to raczej nie powinno się nic z tym stać. Możecie tylko zaobserwować właśnie spadek nieśności przy tym, jeżeli się zaczyna robić zimno. No i tutaj też polecam, żeby trochę ogrzać kurnik. Pamiętajcie o tym, żeby światło było dłużej włączone. Jeszcze Was też będę o tym informował. Z tego względu, żeby ta nieśność jakoś bardzo nie spadała. Co do samego deszczu. Nie jest on, słuchajcie, bardzo straszny, tylko musimy właśnie, tak jak już wspomniałem, pamiętać o tym, że jeżeli bardzo pada, żeby te kurki nie wychodziły, albo najlepiej, bo wtedy jest świeże powietrze, jeżeli macie możliwość jakiś daszek właśnie i wtedy sobie będą wychodziły pod tym dachem, spokojnie mogą sobie chodzić. Chodzi o to, żeby po prostu nie padało jakoś bardzo na nie.
U nas różnie to wygląda, czasami jest to tak, że ta kurka sobie wychodzi na ten deszcz, chodzi trochę po tym deszczu. Jak widzi, że przestaje padać, wychodzi, a często jest tak, że jest duży deszcz, nie zdążą dobiec. Już później jak dobiegną do kurnika, to tutaj stoją przy drzwiach, już kiedyś chyba nawet nagrywałem odcinek i można zauważyć, że już jak przestanie padać zaraz, to właśnie kurka wyczuje, wychodzi i nie ma problemu, żeby sobie, słuchajcie, pochodziła już po tych kałużach. Wtedy jest ziemia bardziej mokra, łatwiej jakiegoś robaka znaleźć. Ale to mówię, pamiętajcie o tym, żeby jak mamy duży deszcz, powtarzam się, nie wypuszczać za bardzo kurek. Też w zależności od rasy, słuchajcie, powiem wam, że są rasy, tak jak na przykład my mamy te rosy, niektóre rosy wychodzą, niektóre nie, ale Sussexy na przykład w ogóle nie wychodzą. To chyba też zależy właśnie od rasy, od instynktu kury. Niektóre sobie wychodzą, nie przeszkadza im, a niektóre już jak trochę zaczyna padać, to wchodzą do kurnika i z tego kurnika nie wychodzą w ogóle. O, tutaj sobie też kurki leżą, można zaobserwować. U nas dzisiaj zimno, słuchajcie, 8 stopni. Także powiem wam, że chyba już naprawdę mamy jesień i już raczej ciepło bardzo nie będzie, trzeba się na to przygotować. Więc też ważnym jest to, żeby w miarę ocieplić kurnik, w miarę możliwości, ale o tym też jeszcze wam tam postaram się odcinek nagrać i wszystko przedstawić. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzu, ja się postaram odpowiedzieć. Mam nadzieję, że odcinek przydatny, coś wam tam zawsze pomoże. Może się dużo nie dowiedzieliście, ale zawsze coś. Pamiętajcie o tym, że już się zaczyna robić zimno, żeby tam witaminy kurom podawać, jakąś zielonkę jeszcze w miarę możliwości, jak macie na polu czy gdzieś tam w ogródku, ścinać dla nich, żeby sobie miały właśnie więcej tych witamin, żeby były bardziej odporne. Ściółkę wymieniać, można wtedy dać trochę więcej ściółki, słuchajcie, do gniazd albo w ogóle do kurnika, żeby było cieplej tym kurkom. No i tak, a normalnie jeżeli chodzi o te mrozy, te zimne temperatury, nie ma się czym przejmować, bo nic się takiego większego nie powinno tutaj stać. Moi drodzy, jeszcze co wam mogę powiedzieć? A propos tych deszczów już tak na koniec, myślę, że tak naprawdę no u nas akurat teraz w zeszłym roku bardzo dużo padało, w tym roku też myślę, że pewnie będzie padać. Fajnie jest jakieś zadaszenie zrobić, żeby te kurki mogły sobie mimo wszystko wychodzić, a nie wszystkie, żeby się gniotły w kurniku. Z tego względu, że często my też te kurniki mamy dość małe, nie wszyscy, ale dużo osób i po prostu te kury wszystkie siedzą w kurniku, a fajnie jakby sobie właśnie wyszły, pogrzebały trochę robaczków. Jakieś dwa kije wbić, jakiś daszek, cokolwiek, żeby sobie te kurki mogły spokojnie pochodzić.
Tak, moi drodzy, z takich ważniejszych informacji to chyba tyle. Wiem, że temat może nie został wyczerpany, ale tutaj trudno mi jest cokolwiek więcej powiedzieć. Jeżeli dojdzie już do wyziębienia, przeziębienia kur, a wy to zauważycie, no to wtedy wiadomo, trzeba podać jakieś witaminy, udać się do specjalisty, czy samemu coś spróbować zaradzić. Na pewno nie wypuszczać już kur na dwór, żeby po prostu się bardziej nie wyziębiły. Jeszcze tak, bo wiem, że dużo ludzi mi mówi, że po prostu zimno się zaczyna robić, kury przestają nieść jajka. Słuchajcie, tak naprawdę dwa główne czynniki. Po pierwsze, jeszcze będę o tym nagrywał. Po pierwsze światło, za mało światła dajecie. Wcześniej się robi ciemno, kura potrzebuje światła, żeby mimo wszystko to jajko znieść. A druga kwestia to zimno. Kura potrzebuje też ciepła trochę. Może nie tak jak przepiórka, ale mimo wszystko potrzebuje ciepła, żeby to jajko znieść, żeby miała odpowiednie warunki do tego. Także mówię, to są takie czynniki, o których często zapominamy, a które naprawdę mogą nam pomóc w nieśności. Okej, ale o tym jeszcze będę nagrywał. Na razie to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.